Mm. Mm. Ej. Tak trzeci dzień już se siedzę w wagonie. Mówią do przodu powoli. Kiedyś patrzyłem na nich do góry. Schylam się do podawania im dłoni. Kolejny wagonik, kolejny wagonik. Niepotrzebnych mi znajomych. Wiem o tym, sorry, ten pociąg był do nich. Zobaczysz, jak wrócę na tory. A co jeśli znów się przeliczę? Może nie będzie tak fajnie na szczycie. To, co dostanę, to buziak w policzek. Parę tych dziwek na chwilę, na moment to życie zamienić. Wyrzucić z kieszeni tysiące kamieni. Widzicie nie tylko przez szybę. Czemu się dziwisz, że kocham tych ludzi? Bo krzyczą to, co zawsze chciałem usłyszeć. Widzisz, jak wali się świat. Płonie to wszystko, co miałeś tak znać. Stoisz pod ścianą, a wiesz o tym dobrze, nie możesz tak stać. Krew płynie powoli, ziemi powoli, tak lekki powoli. Mamy czas, więc powoli, muszę się unosić, odcięli mi nogi. Pan daje skrzydła w najgorszym momencie. Pan daje skrzydła w najgorszym momencie. Zanim ostatni raz mnie zawoła, wrócę do ciebie i podam ci rękę. Możesz ją chwycić, niewiele waży. Nic nie ważyła przenigdy. Zawsze myślałaś, że parzy. Opadły ręce ze złota za ciężkie. Popłakałem się jak dziecko. Kiedy pójdę, wiem, wszyscy zatęsknią. Minął ten czas, kiedy żyliśmy lekko. O, żyliśmy lekko. Nie pamiętam, żeby ktoś pytał, jak się czuję, bo to dziwne, że robię to, co lubię. Tak jak umysł starzy kumple dawno zmarli, dawno ich nie potrzebuję. Oni w trumnie, ja innym wehikułem jadę w górę. Ja robię muzę, ty relacjonujesz. Relacje zdałem na dwóje. Przepraszam każdą z pań, że straciłem ten nie daje się w ogóle. Nie wiem, co mam zrobić, to nie klei się jak glue. Robię sumienia rachunek. Zaczęło się tam, gdzie murek. To do tych zielonych podwórek wracam, gdy życie znów pcha mnie na sznurek. Tak trzeci dzień już se siedzę w agonii. Mówią do przodu powoli. Kiedyś patrzyłem na nich do góry. Schylam się do podawania im dłoni. Kolejny wagonik, kolejny wagonik. Niepotrzebnych mi znajomych. Wiem o tym, sorry, ten pociąg był do nich. Zobaczysz, jak wrócę na tory.